Biblijne opowiadania dla serduszek pokrzepiania.
Prawdziwy przyjaciel. Olejek i kadzidło cieszą serce, lecz słodki jest przyjaciel, który radzi szczerze. Księga Przypowieści 27:9. Człowiek, który ma przyjaciół, musi obchodzić się z nimi po przyjacielsku, a jest przyjaciel, który przylgnie bardziej niż brat. Księga Przysłów 18:24. Kto kocha czystość serca, tego wdzięk warg sprawi, że król będzie jego przyjacielem. Księga Przysłów 22:11.
Chcesz mieć przyjaciela? Sam bądź przyjacielem. Taka to wskazówka, której ci udzielę. Bo przyjaciel miłość zawsze okazuje, a nie jeden brata w druhu swem znajduje. Dzisiaj posłuchamy kilku opowieści, które o przyjaźni pełne też są treści.
Po co dziura w dachu?
Kiedy Pan Jezus przybył do Kafarnaum, wieść o tym rozeszła się pomału. Ludzie przychodzili całymi rodzinami, żeby Jezusa słuchać godzinami. Pewien Michał mieszkał kilka domów dalej. Kto to był? Opowiem wam o tym Michale. Nie wiem tak do końca, czy od urodzenia, czy po prostu stała się tragedia nie do opowiedzenia. Michał był paralitykiem. Ciągle w łóżku leżał. Kilku jednak miał przyjaciół, którym tak się zwierzał.
Ileż dałbym za to, co wy wszyscy macie. Takie piękne chwile w życiu przeżywacie. Możecie się cieszyć z różnych prostych rzeczy. Mój los beznadziejny. Nikt mi nie zaprzeczy. Chciałbym poczuć zapach morza, wiatr w swych policzkach lub pospacerować z wami po naszych uliczkach. Trochę popracować, coś zrobić w warsztacie.
Ale co jest z wami? Jakoś dziwnie wyglądacie.
Powiedz nam, Michale drogi, czy słyszałeś już te wieści? O Jezusie z Nazaretu jakieś opowieści?
Nie, nic nie wiem. Pierwsze słyszę. A czy wy coś wiecie? Chętnie dziś posłucham, co mi opowiecie.
Otóż niedaleko jest wielkie poruszenie. Mnóstwo ludzi przyszło, coś jak zgromadzenie. Przyszli, aby słuchać słów o wiecznym życiu. Niektórzy są jawnie, niektórzy w ukryciu. Jezus ich naucza i robi coś więcej. On może i ciebie uzdrowić czym prędzej. Tyle wielkich cudów ten Pan Jezus zdziałał, więc czym jest dla Niego choroba Michała? Koniec narzekania, jest wielka nadzieja i my nie zostawimy naszego przyjaciela. Sam przecież nie jesteś dziś w swojej niedoli, masz bowiem przyjaciół pełnych dobrej woli. Otóż my, Michale, coś postanowiliśmy i dlatego tutaj dzisiaj przybiegliśmy. My cię zabierzemy do uzdrowiciela, który wszystkim hojnie łaski swej udziela. Jeśli mu uwierzysz, tak też ci się stanie. Tam cię zaniesiemy, to nasze zadanie. Wzięli go na nosze, razem udźwignęli i ruszyli prosto, kilka ulic minęli. Wreszcie tam dotarli, gdzie tłumy czekały i gdzie do Jezusa kolejki się ustawiały. Wszyscy tu przybyli po swe uzdrowienie, a niektórzy nawet po duszy zbawienie. Ludzie bardzo chętnie słuchali też słowa, a mądre to słowa i przyjemna mowa.
Co teraz zrobimy? Wszyscy się tu pchają, już od kilku godzin pod drzwiami czekają. Słuchajcie, chłopaki, my się nie poddamy. Musimy więc działać. Na co my czekamy? Jeśli już nie drzwiami, to oknem wejdziemy. Jak się nie da oknem, w dachu dziurę wytniemy. Do dzieła, chłopaki. Najpierw dach zrzucimy, a potem Michała na linię spuścimy.
Jak postanowili, tak też zadziałali. Choć nie było łatwo, lecz się postarali. Wkrótce ich przyjaciel już leżał przed Panem, a Jezus tak powiedział, widząc wielką wiarę.
Mój chłopcze, odpuszczone są grzechy twoje.
I wtem zaszeleściły otwierane zwoje.
Bo to się bardzo nie spodobało faryzeuszom. Ach, oni zawsze podważać słowo muszą. Lecz kto by tam wtedy na takie coś zważał? Każdy przecież w sercu Jezusa słowa rozważał. Na koniec jeszcze dodał nasz kochany Pan.
Wstań i weź swe łoże, wróć do domu sam.
Tak właśnie się stało. I to w jednej chwili. Wszyscy więc byli zdumieni i Boga chwalili. Dobrze mieć przyjaciół, chyba mi przyznacie. Mam nadzieję, że i wy takich posiadacie.
Przyjaciel Jezusa.
Pan Jezus Chrystus, najlepszy przyjaciel. Wierny, szczery, dobry. Czy i wy go znacie? Choćbyś nawet nie miał przyjaciela innego, zawsze możesz liczyć właśnie na tego jednego. On nie zapomina o tych, którzy go kochają. Może z was niektórzy tę historię znają? Pewnego poranku w pewnej miejscowości do Pana Jezusa doszły wiadomości. Zachorował Łazarz, brat nasz ukochany, ten przez ciebie, Panie, tak umiłowany. Odrzekł na to Jezus, słów tych używając, wszystkich zatroskanych nimi pocieszając.
Nie na śmierć ta choroba tu się pojawiła, ale aby chwała Boża potężnie się objawiła.
Po 2 dniach wyruszył z uczniami w drogę.
Mój brat zasnął, ja mu obudzić się pomogę. A wy chodźcie ze mną, byście uwierzyli i na własne oczy cud ten zobaczyli.
I choć to nie było dla niego bezpieczne, do Judei trzeba było udać się koniecznie, ponieważ Łazarza bardzo on miłował i za przyjaciela zawsze go traktował. Wyruszył z radością, duchem prowadzony, aż doszedł do celu w Łazarza rodzinne strony. Marta mu wybiegła pierwsza na spotkanie. Gdybyś tylko był tu z nami, nasz cudowny Panie, to nie umarłby nasz brat. Jednak wiem to ja, że jak ty poprosisz Boga, to On wszystko tobie da.
Rzekł jej Jezus.
Jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to?
Marta całym sercem szczerze uwierzyła i głęboko w duszy bardzo się cieszyła. Potem wszyscy razem do grobu się udali, gdzie 4 dni prędzej Łazarza chowali. Jezus, choć wzruszony jeszcze ze łzą w oku, tak oto powiedział przy zebranych wokół.
Usuńcie ten kamień, choć czwarty dzień w grobie. Zaufałem, Ojcze, zaufałem Tobie, Ty mnie wysłuchujesz, gdy wołam do Ciebie, Ty mnie tu posłałeś, Ty sam, Ojciec w niebie. Wyjdź, Łazarzu, z grobu.
Donośnie zawołał, do siebie przyjaciela z miłością przywołał. Łazarz wyszedł z grobu cały powiązany, owinięty chustą, płótnem skrępowany. I kiedy już z niego wszystko pościągali, Łazarz się okazał zdrów jak ryba cały. Wielu Żydów uwierzyło, gdy to wszystko zobaczyło. Taka była radość, tak się weselili.
Pan Jezus nie zawiódł.
Wszyscy się cieszyli. Dla swojego przyjaciela on ma zawsze czas. Nie zapomniał o Łazarzu, nie zawiedzie i nas. Łazarz, Marta oraz Maria zawsze Pana przyjmowali, chętnie Jego słów słuchali, chętnie Mu usługiwali. Przyjaźń to jest więź dwustronna, zawsze o tym pamiętajcie. Troszczyć się o swych przyjaciół nigdy nie zapominajcie. A gdy Pan ci da przyjaciół, to ty w nich dostrzeżesz Jego życie, Jego słowa, gdy dobrze ich wybierzesz. Prawdziwy przyjaciel popchnie cię do góry, kiedy w twoim życiu pojawią się chmury, słońce ci przysłonią i wiatr zacznie wiać. Wtedy twój przyjaciel będzie z tobą stać. W chwilach zniechęcenia wskaże ci na słowo, poda swoją rękę, pomodli się z tobą. Pan Jezus ma ciało, działa przez nie stale. Sam nigdy nie jesteś, On działa doskonale. Na koniec ci powiem jeszcze sekret może, co potrafi przyjąć tylko dziecko Boże.
Miłuj także nieprzyjaciół. To jest przykazanie. Skąd wiesz bowiem, kogo pozyskasz i kto twym przyjacielem się stanie?